Siemanko, siemanko. Witajcie, proszę Państwa, kochani, jak wolicie, w kolejnym odcineczku. Dzisiaj mamy piękną pogodę. Niestety jest troszkę zimno. Myślałam, że jak tak słońce świeci, będzie cieplej, ale niestety nie. I uwaga, i uwaga, słupki moje nie przetrwały. Konie na pewno tutaj podeszły, zaczęły, nie wiem co zrobiły, ale jak widzicie, <laughs> słupki rip. I o tym właśnie mówiłam. A nie było tutaj nic. O, widać zęby w sumie, patrzcie. Widać tutaj zęby, że konie tutaj chciały pogryźć to i się coś im nie udało, że tak powiem, pogryźć. <laughs> No cóż, dobra. To pójdzie najwyżej na ogrodzenie. Jak będę już zamawiać, to na razie niech zostanie. <laughs> Nic się z tym nie stanie chyba. No dzisiaj pójdziemy sobie na spacerek i co? Wezmę Wilbera na mówię, Sakamady puszczę. No a na odwrót nie idzie inaczej. Bo ten gnom mały po prostu, no nie chce iść za nami. I koniec, kropka. Nawet jak go tam wołam i dam mu smaczka za to, że przyjdzie. To parę razy okej, fajnie. Zaczai, o co chodzi. Po czym znowu wejdziemy na jakąś dużą łąkę i on tam zostaje, nie? Nie, nawet mogę go wołać. Mogę nawet z Hakamadą na koniec świata pójść i on nie pójdzie. Nie ma szans. To i po prostu to są takie husuły, no. Dzień dobry. A już czekają na mnie. Dobry. No co? Tak jak się rozciąga. Nie widzieliście, bo Wilber zasłonił. Jak się rozciągnęła. Cześć. Daj buziaczka. Gdzie buziaczka? Super. Dzisiaj idziemy na spacerek, nie? A, bo tutaj wiesz, marchewkę wyczailiście, tak? Dobra. Dawaj, smaj. Czekaj, chłopie, bo tu kantar. Smaj. Czekaj, najpierw Wilber. Smaj. Super. Proszę. I pakuję. O, pakują, jak pięknie robi. Super. Zobaczcie, Wilberowi to już w ogóle tak grzywa, widzicie? Zaczyna na boki rosnąć. W tą stronę i w tamtą. Więc jest dobrze. Tutaj jeszcze mu się nie daje na boki, bo widzicie, tu jest trochę jeszcze za krótka. Bo z przodu ma bardziej gęstą, dlatego ona się tak trzyma bardziej jeszcze u góry. Ale myślę, że za niedługo już będzie na boki rosnąć. O, widzicie, widzieliście gnoma? Taki nie. Nie, koniu, nie ma. Było tego gnoma wytegować, bo ten gnom mały, to on po prostu, no nie da się. Nie da się.
Nie? Wyczyścimy sobie koniki. O, już, o, zaczyna się lenić bardziej. Świetnie. A Kamada, jak ty wyglądasz? Ja cię czyściłam. Byp. Dobra, idziemy, idziemy, proszę państwa. Nie ma co przedłużać. Aha, ty ziewasz, okej. Dobrze, no jak to woli. Dobrze, koniu, tak. No super, i się jeszcze śmieje. O, jak pięknie, no super. Super. O, widzisz? No bardzo dobrze. Musisz ją gryźć, jak ona ciebie gryzie. Bo tak to widzisz. O, dobrze, dobrze, Wilber, dobrze, super. Walcz o swoje, walcz o swoje. Nie możesz być takim gnomem małym, wiesz? Bo ona cię wygryzie. Musicie porówno, porówno mi tam. O, super, no. Patrzcie, patrzcie jednak Wilber umie się bronić. No, widzisz, Hakamada. Nie ma. <laughs> Szczuru. Ty jesteś po prostu istota. Dobra, idziemy. Proszę państwa, zobaczcie, kto jest taki przystojny. Wilberuś! Niech was nie zmyli to, że mam go na linie, na kawacanie i w ogóle tak jest przypięty. No nie, nie będziemy go lonżować. Tak po prostu go ubrałam dzisiaj. I idziemy tak na spacerek. Jestem ciekawa strasznie, jak on zareaguje. Pas do lonżowania już miał na sobie i jak widzicie, on ma go totalnie gdzieś. Totalnie. Jakby co, spokojnie. On jest tak właśnie tutaj. O, widzicie, normalnie mi ręka wchodzi, więc on jest luźno tak podpięty, że on może się schylać, jeść trawy i wszystko, nie? A jestem ciekawa właśnie, jak będzie szedł, jak będę miała podpięty uwiąz tutaj, żeby on nie gryzł tego uwiązu, wiecie o co chodzi. No zobaczymy, jestem ciekawa, czy właśnie lepiej na kawecanie będziemy chodzić na spacery z nim, czy nie. Dobra. A Hakumiu taka stylizacja. Proszę państwa, zobaczcie. Tak, Haki? No super. Nie, Haki będzie iść wolno, tylko na razie tutaj muszę doprowadzić ich gdzie? Na tamtą łąkę, bo idziemy gdzie indziej w teren. Będziemy szli bardziej łąkami, polami itp. Itd. <laughs> Czwartek tam krzyczy na Hakawadę, a tutaj my idziemy z Wilberem. Wilber jest gotowy, żeby galopem wypierniczyć, bo się już wystraszył psów. O, widzicie? Musimy powoli. O, o, o. Nie bój się. Super Arab. Super koń. No. Także fajnie.
Nie bój się, nie bój. Nie bój się, no. Spokojnie. A to na szczęście sąsiadka zabrała pieska. <laughs> I mogliśmy iść z Wilberem, bo on po prostu panicz, panicz, o, o, o. Coś strzeli, coś wybuchnie, coś się porusza i on już nie. On już wiedzieli, to robotę nie idzie. A Kamada ma gdzieś, ona tam. Ona tam już przyzwyczajona życia na wsi. Nie, Wilber? Też na wsi, ja jestem w szoku, że ty wolno wybiegowo się urodziłeś, wszystko fajnie i tak się boisz, no. Ciekawe. Dawaj, Zenek. Dawaj, daj. Haha. Ale okej. Pięknie. Super. Super Arab. Tak. Miejsce. Ja nie mogę z tego ogona, jak on po prostu kłusuje. Ogon w górze i nara, nie? O, a tu mamy taki widoczek. Miejsce. Prrr. Taki prrr. Prrr. No super, Wilbuś. Super. Ojeju. Koń się napalił. A Wilber stres kupę robi, no świetnie. No już, spokojnie, masakra. Jak ja widzę, jak on jest przerażony. W życiu Hakamada nie była tak przerażona, jak była mała. Z ręką na sercu mówię wam teraz, naprawdę. On niby jest odważny, a zarazem taki bojaźliwy. O, bo tam traktor, widzicie? Leci i tam się odbiło, wiecie, od szyby światło. I wiecie, to zrobiło tak konią. I one się, o, właśnie. I Hakamada się spłoszyła. No i teraz udaje ogra. A my poczekamy, aż się uspokoi ten ogier. Czekaj. Wow, wow, wow. Super. No i chodź, spokojnie. No. Chodź, feedback. Super. Ehe. Świetnie. I to jest zjazd Wilbera, proszę Państwa, z górki. Musimy nad tym popracować, ale to jak osobno go wezmę, bo widzicie, on tak jak Hakamada jest puszczona, no on taki trochę... <clears throat> No matka, nie jestem pewny. Ja bym zapierdzielił galop. Ja bym zapierdzielił galop, nie?
A. No, świetnie. A pewnie te zapytacie, dlaczego nagrywam w tak słabej jakości, bo zawsze 4K filmy są, nie? Ale po prostu dzisiaj nagrywam i dzisiaj muszę zmontować i mam jeszcze wrzucić dzisiaj. Bo wczoraj jechałam gdzieś z Karolem, no i nie mogłam po prostu, nie udało mi się nagrać odcinka. No dlatego dzisiaj nagrywam i musi się w miarę szybko zmontować, nie? No, jak nas będzie dziwnie widać, no to mówię, że super view, więc to jest takie rybie oko dla niewiedzących. Ale będzie przynajmniej nas więcej widać, nie? Wilber. Świetnie. Dawaj, lecimy. Widzieliście to? Nadepłam na gałązkę. I on już. Ej, świetnie. Na smoknięcie idealnie. Już czai, o co chodzi, bo pamiętam, jak pierwszy raz z nim chodziłam na spacery i smokałam, to się na mnie tak patrzył. Co ja robię? Co ja robię w ogóle? Taki! Hakamada cała? Dobra. Idziemy. Tak naprawdę możemy tutaj dojść do mojego miasta. Jakbym chciała nawet, jakbym się uparła na krechę przez te pola tam. Tutaj mamy dużo pól, mega, mega. Nie? Wilberek? O, pff. A poszła? Teraz się patrzę na tego ciągnika. Serio, Wilbuś? Daj, paki! Jaki dostojny Arab kłusuje. Ono jest, no zobaczcie, po prostu wystarczy zobaczyć na szczęśliwego konia. W sensie na szczęśliwego konia. Na konia, którego puści się luzem na łące i on wie, że może robić co chce. I sobie pobiegnąć i skubnąć trawkę gdzie chce i tutaj, i bryknąć sobie przy okazji ze szczęścia. No, niesamowite. Wilber, gdybyś za nami chodził, to też byś tak luzem. Daj haki! <laughs> Co zrobiła? Widzieliście to? Biegła na nas, po czym zawróciła. Znaczy zawróciła. Zrobiła takiego drifta przy Wilberze. Zmieniła nogę i poleciała dalej. No hakamada, trudno. Dawaj, paki! Ale wieje! Witkucu! Jak wieje! Dobra! Dawaj, paki! Dawaj, Zenek! Dawaj, Zenek! Pięknie. Jaką piękną woltę zrobiłaś w tym galopie.
Super. I haki. Super. A Kamada nie wiem, co zrobiła, ale okej. Super. Świetnie. Mamy zaliczone. Ty robisz fajne miniaturki mi tutaj. Ja nie będę potem widziała, jaką miniaturkę wybrać, chłopie. Tu kupa, tam kupa. Ty. Stres kupa, jak nie wiem. Dawaj, Zenek! Dobra. I stop. Nie no, Wilbur niesamowity. Co chłopie? To lecimy na lonżę, nie? Nie no, żartuję. Jeszcze nie, dopiero zaczynamy, proszę państwa. I bardzo jestem zadowolona z Wilbera. Wilburowi, słuchajcie, udało się znaleźć taką trawkę zieloną. I teraz nie ma opcji, żebym go odciągnęła, nie? Wilbur. Draniu. Ale tak grzywa ci śmiesznie w ogóle nam. Co to jest? Co to jest? Ty będziesz miał na wszystkie strony świata grzywę, tak? Dobra. My już wracamy sobie powoli. Tym razem tutaj tą drogą na dół. Bo stwierdziłam, że jeszcze mam trochę czasu. Poczekajcie, w sumie nie stwierdziłam. Tak w głowie pomyślałam, zobaczymy, która godzina. 13:24. No to nie wiem, jak się uda, to jeszcze na szybko kopyta Wilburowi zrobię. Bo miałam w planach, termin już się zbliża. Więc zrobimy mu, jak się uda. Super! No i od razu kłusem, bo przecież z górki. Pakumił, tu jest ślisko. No, macie wariata. Ja w ogóle się mega cieszę, że ona jest tak wytrenowana, że jak ją puszczam luzem, to ona sobie lata, biega z górki, skacze, zgalopuje z górki, robi co chce. Ale gdy biorę ją na przykład na uwiąz albo jestem na niej, siedzę, to nie, ona jest aniołem. Ona po prostu, jak schodzi z górki, to tak powolutku, nie? A widzieliście, co przed chwilą zrobiła, jak była wolna. Więc to jest kwestia treningu, myślę. To sobie przejdziemy taką małą górkę, zobaczymy, co skmini. O, świetnie, tak, Wilbur, ale tego się nie skacze. Oj.
I to jest cały koń. Ale ptak leci tu! Co to jest za ptak? Chodź, Wilber, chodź szybko, szybko nagramy. Dawaj, Zenek, dawaj. Czekaj, czekaj, dobra. Patrzcie, patrzcie. Jaki O, Hakamada, właśnie. O tym mówiłam. Ej, patrzcie, on ląduje. Co to jest, widzicie? Ja kurde, no nie da się tak. On za drzewami się chowa. Zenek, wracaj, bo ja muszę nagrać. Zenek! Zenek, no! No Zenek się obraził. Ja nie wiem, co to było. O, kolejny, kolejny. No nie będzie widać z tymi drzewami. No i gdzieś wylądowały, bo nie widać już ich. Co to były takie duże ptaki, wiecie, takie szybowce. No orłów to chyba my tutaj nie mamy. Chociaż kiedyś był tutaj jeden. Jak na Basi galopowałem, wiecie, jest taka piosenka, widziałam orła cień. To właśnie ją włączyłam i w trakcie galopu i normalnie orzeł nad nami przeleciał. Taki wielki, normalnie taki wielki jak, no nie wiem, no jak orzeł. Jak orzeł, nie? No. I to było niesamowite uczucie, ja tego nie zapomnę. Ale piękny mamy tu widok, ja pierdzielę. Jakby tu miały konie pastwisko, to wyobrażacie sobie? Taki prawie 180 stopni widok na góry. Tam jest Śnieżka. Tylko trochę tu wieje, fakt, niestety. A tam jest moje miasto i dosłownie tam gdzieś zaczyna się mój dom. Ja mam do przejechania, zobaczcie, tą samą trasę. Tak sobie jadę, oczywiście tam przez miasto. Tu skrótem, tu jest główna droga, jadę sobie tą główną, cyk i tutaj jest moja stajnia. No, także mam bardzo blisko, jakbym się uparła, to mogłabym na nogach nawet stąd na krechę tutaj przejść, tak jak my teraz jesteśmy i do stajni. Tak już chodziłam nieraz, ale zaorali tamte pole i się chyba nie da. Jedynie właśnie jeszcze górą, lasem można tędy iść. No jest dużo dróg, dużo, będą kurczę odcinki z terenów i się nie mogę doczekać. Dobra, lecimy do tej stajni i tam może co nieco ponagrywam. I co? I kopyta chociaż tarnikiem mu przetrę, co tak to nazwać. Tarnikiem zaokrąglę te kopytka, bo widzę, że tu się troszkę już odłamuje. Dawaj, Zenek! Pięknie! 100 na 10! 100 na 10 Hakamada. Super koń. Uwielbiam to. Jak ona wyprzedza, jest gdzieś tam daleko i my potem nagle zawracamy, ona leci. Leci szczęśliwa. Ja zabiję Hakamadę. Patrzcie, co ona zrobiła. Ona się położyła na środku pola zaoranego. Masz szczęście, koniu. Ja pierdzielę, ty głupcze. Nie, nie, chodź tutaj. Hakamada, chodź tu. Chodź tu. Daj, chodź tutaj. Masz, taś, taś. Patrz, patrz, co ja mam. Haki. Zobacz, co ja mam. Złapałam, złapałam drania. Nie no, Hakamada po prostu... Ja zapomniałam, że tam pole jest zaorane.
Tak to wcześniej ją złapałam i widzicie, tak to jest. Teraz już wracamy, bo tutaj ulica, i tam złapałam. I ten gnomek idzie z tyłu. <laughs> On nie będzie szybciej szedł. No i proszę Państwa, wróciliśmy. Masz, Wilber, marchewkę. Cali i zdrowi. Hakamada zajada swoją paszę. No to mam chwilkę, to w sumie mogę trochę starnikować mu te kopyta, chociaż tutaj troszkę, nie? Chociaż trochę zrobię swojemu Mustang Rolla, żeby on, kurczę, żeby te kopyto dalej nie pękało tam i będzie gitara. Dobra. Czekaj, nie ruszaj się. O kurczę. Nie ruszaj się, koniu. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Nie, Wilber. Chociaż trochę, nie? Wilber. Dobra, proszę. Super. Teraz jeszcze tamto kopyto. Wilbuś. Jak widzicie, Wilber, no tak jeszcze niby stoi, a nie stoi bez uwiązu. No ale udało mi się, że tak wyglądają po Mustang Rollu po prostu. Jeszcze tyły i będzie ok. No, dlatego ja wolę częściej tarnikować kopyta koniom, niż właśnie cęgami po miesiącu, czy tam ponad miesiącu całkowicie tarkować te kopyta. W komandzie też tak robię i jest super ok. Wilber ma takie kopyta. Takie normalnie kocham jego kopyta. Naprawdę. <laughs> To jest cud. Wilberek, co ja gadam? Kurde, Hakamada. Ja cię z Wilberem mylę, no to świetnie. Ty, ziąbku. Hakamadzie już prawie wszystkie ząbki urosły. Będzie się witać. Będziemy musieli dentystę tutaj, widzę, Hakamada ten ci, co? Załatwić? Żeby zobaczyła, jak tam ząbki. No, tak, Wilbuś. Nie no, znowu Wilbuś tutaj powiedziałam. Ja nie, dobra. Kończymy tego vloga, proszę Państwa, bo ja już tutaj mam jakieś omamy. Nie, Haki? No. Zobaczcie, Hakamada gdy maruje, nie? To jest po prostu taki koń, że jak ona maruje, zobaczcie, ona będzie za mną chodzić. O, proszę. Żebym ja ją pogłaskała, o.
I to jest cała kamada. Wymaruje, nie? <laughs> Super haki. No, a do Wilbera wiadomo, jak <laughs> standardowo w sumie. Ja nie wiem, gdzie ty, Hakamada, tutaj się przeciskałeś, że sobie tak ten pewnie się drapałaś. Mhm. Ty już sobie na lato przykowałaś tą sierść, nie? No, super. Dobra, kończymy. Żegnamy się z wami, proszę państwa. Łapki w górę zostawcie i subskrybujcie kanał. I widzimy się w kolejnym odcinku, nie? Zrób smile na koniec. Smile. Super, no to był taki nieśmiały smile.